Beata Kozidrak i jej były mąż Andrzej Pietras mogą być dumni ze swoich dwóch córek, które wybrały różne ścieżki życiowe. Starsza, Katarzyna, kontynuuje rodzinne tradycje muzyczne, występując z zespołem Bajm, podczas gdy młodsza, Agata, postawiła na całkowicie inną karierę, odnosząc sukcesy w świecie mody. Beata i Andrzej byli małżeństwem przez 37 lat i mimo rozstania w 2016 roku zachowali dobre relacje. Ich obie córki są już dorosłe, lecz do tej pory więcej uwagi mediów skupiało się na Katarzynie, która podąża muzyczną ścieżką razem z rodzicami, uczestnicząc w trasach koncertowych. Natomiast Agata Pietras, młodsza córka pary, zdecydowała się na odmienną drogę. Początkowo zainteresowana dziennikarstwem mody i muzyki, szybko zdała sobie sprawę, że to nie ta branża spełni jej oczekiwania. Zamiast tego, z pasją, która zawsze ją wyróżniała, skierowała swoje ambicje w stronę projektowania mody. Dziś Agata jest właścicielką dwóch prosperujących marek modowych, Modliszka i Aurora Shop. Rok temu, dzieląc się swoimi przemyśleniami na Instagramie, Agata wyznała: mam wymarzoną i zdrową rodzinę, wspaniałych przyjaciół od lat oraz pracę, w której się spełniam. Niczego więcej do szczęścia mi nie potrzeba. Te słowa pokazują, jak bardzo ceni sobie obecny stan rzeczy. Obserwując jej drogę, widzimy, jak determinacja i odwaga w podejmowaniu życiowych decyzji mogą prowadzić do osobistego i zawodowego spełnienia. Życzymy Agacie dalszych sukcesów i spełnienia w jej kreatywnej podróży w świecie mody.